Siemanko moi drodzy widzowie, witam was w kolejnym odcinku z serii Polscy Sąsiedzi. No przydarzyła się taka sytuacja. No Michał, widzowie, z samym impetem jechał...
Dla ciebie hech.
Z samym impetem jechał <laughs> z starem i...
Dla innych nie.
No tak mu się niefortunnie jakoś, nie wiem, no nie wiem jak to można zrobić, ale zostawcie widzowie łapkę w górę dla tego stara. Dopiero co Michał go kupił, a już taką sytuację odwalił. No i subskrypcję możecie widzowie na kanale zostawić.
Powiedz widzom prawdę, że to ty jechałeś. Powiedz widzom prawdę, że to ty jechałeś 65 na godzinę, wyjeżdżałeś na pryzmę.
No faktycznie widzowie tak to wyglądało, no hehe, jak to powiedzieć?
Aha, tak o, no spokojnie, nie no widzowie, faktycznie rozwaliłem stara.
Ale nie, widzowie, bo żeśmy to kukurydzę ogarniali tu u niego, on wziął tego stara, żeby się, wiecie, tak pochwalić i tak dalej, ale zobaczcie, tu wałem nie uderzyłem chyba.
Nie no tak o, tak o. No to teraz bierz się za ładowarkę i jakoś to próbuj podnieść.
On tu się oparł.
I co z przyczepą jeszcze weź powiedz, wytłumacz.
Gdzie jest ładowarka?
No trzeba z tymi belkami jakoś wyjechać.
Czekaj, ja wyjadę z nimi. Ja tu postawię na razie do przyczepę. O.
<laughs> No, może wolniej jakoś jedź.
Mhm. <laughs> Ale to nic nie zmieni.
Dobra, czekaj, weź te pasy odczep, a ja zrzucę te z góry może jakoś.
Rękami?
Ale ja je zwalam tylko na dół, wiesz, popycham je.
Ty, albo poczekaj, ja będę jechał, zobaczymy.
O!
Dobra, widzowie, jakoś to poszło, no.
Elegancko!
Tu trzeba na razie to przyczepę zostawić, bo on ma taki, Dawid, tutaj roztegolnik, że tu nie da się inaczej. Dobra, na razie tutaj, bo trzeba szybką akcję ratunkową zrobić, bo Jaguar został na polu, zaraz ktoś go gwizdnie.
A, no to jeszcze ktoś ukradnie i tyle będzie, to w ogóle by się przydało. Inny stuk na belę, wszystko, tu by się przydało.
Ty, a jakbym...
Mocna przebudowa tak zwana.
No jakbym chapnął nawet i tymi widłami.
No ale tu masz do paleciaka, to nie wiem, czy nie będzie lepiej, no ale jak chcesz.
A gdzie paleciak stoi?
A tu w oborniku. Też w gnoju sobie ustawiają wszystko, no ale rozumiem.
Dobra, lepiej paleciakiem, bo jeszcze ja przebiję tu oponę czy coś, to...
No właśnie, to też by była delikatna lipa, no bo wtedy już koszty byś poniósł jeszcze większe niż poniosłeś do tej pory.
No właśnie, po co to człowiekowi potrzebne? Po co to człowiekowi potrzebne?
2,5 tysiąca złotych na moje konto jak coś.
A z jakiego tytułu? Z jakiego tytułu?
Nie no, to ty jeszcze <laughs> głupio się jeszcze pytasz, za co?
Że teraz mam ci zapłacić? No Michał, przecież się nic nie stało, no rozumiem, żeby coś tam się...
No zobaczymy, ale zobaczymy, czy odpali, no nie?
Oj, no trochę się może tam zalał, no nie wiem, no...
Ja ci mówię, że ostatni raz wsiadłeś do tego pojazdu.
No nie, no dzisiaj jeszcze trochę bym popracował nim, no.
Nie, starym na pewno nie.
Mhm. No trudno, widzowie, no.
Ja nie wiem, czy ten zestaw ci będzie tutaj, nie będzie ci przeszkadzał. No próbuj teraz, no.
Widzowie, jakoś go cmykniemy tu za...
Dobra.
No, powiem, że nie sądziłem, że ładowarka da radę, okej. No i czekaj.
Poczekaj, poczekaj, stój, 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 ja go wypcham na pryzmę. Czekaj, nie pal go jeszcze, czekaj, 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 go trzeba... Kurde, ja pierdzielę, ładowara ma tyle siły?
Dobra, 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 bo jestem za wysoko, Karol, ja się boję trochę.
<laughs> Nie bój się, nie bój.
Ja się... Oj, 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 oj.
Uuu!
Oho.
Dobra, zjedziesz teraz? Czekaj, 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 to tylne koło. No jest głos, no mówiłem, żebyś... Czekaj, to tylne koło.
Ale nie, on zgasł dlatego, że paliwo się skończyło, <laughs> śmiechem żartem.
Aha.
Nie ma paliwa, Karol. Nie, no dobra, to już jakoś poradzimy sobie, tylko trzeba by było zalać go.
Czekaj, czekaj. Dobra, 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 to już ja tu nie będę go cmykał tu.
Ty jeździłeś, to ty i tankujesz.
No bez przesady. Dawaj z beczki tego.
Ja pierdzielę.
Davida z beczki trzeba. O kurde, dobra, tu już się jakoś wyjedzie, tylko ty.
A, bo tu kapie, patrz, kapie ze zbiornika, no to zajebiście, albo kupiłem uszkodzony, albo po prostu ty uszkodziłeś.
Uszkodzony.
No, ja kupiłem.
Ja pierdzielę, uszkodzony kupić.
Weź.
Oj.
Idę po karnister, coś dolejemy chociaż trochę, do ciebie wezmę już przecież.
No to idź, idź. Widzowie, kurde, ja jechałem tu 60. 60, nie wiem, 5? Jakoś tu się musiałem wybić, tu jechałem. Wybiłem się i poleciał on w tą stronę. Nie wiedziałem, że on tak potrafi skakać. Przecież ta kukurydza nieubita, taka miękka, myślałem, że on się zatrzyma tutaj i wtedy wjeżdżałem. Poprzednim razem było dobrze. O, dobra, dawaj. O, leje się. Poszło. No odpalaj, palaj, pal, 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 pal go, pal go, no.
No nie wygląda to zbytnio kolorowo. O.
O, odpalił. Nic się nie stało. Dawaj, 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 nie bój się, on trochę zeskoczy. O, dobra. Nie bój się, nie bój się nic.
Dobra, wjeżdżaj tym ciągnikiem.
A ty zrób rundę dookoła.
Cześć. Ja robię rundę dookoła, bo chyba nic więcej tutaj nie ogarniemy na ten moment.
Oj, widzowie, tak to jest, jak siada Michał, kurde, nie ma do czynienia z ciężarówkami, a...
Z czym ja mam do czynienia? Przecież ja jestem mistrzem jazdy ciężarówką.
Mistrzem jazdy. Widzicie, widzowie, to trzeba chłopa, kurde, to wjeżdża od razu, zobaczyć takie klasę i... Jest okej.
No kapie ze zbiornika, no na pewno kapie, no i tyle będzie. Wlałem paliwa i zaraz znowu nie będzie pewnie.
No ale to widzisz, tych sprzętów nie sprawdzasz, zanim kupisz.
Żeś zniszczył, tata, no, żeś zniszczył mi zbiornik. Oparł się, ewidentnie oparł się na zbiorniku, widzowie, to trzeba kosztami obciążyć pewną osobę.
Zanim kupisz, to nie sprawdzasz, a... Ja sobie wypraszam.
Pewną osobowość tak zwaną, internetową.
No niestety, no Michał, no czasami tak jest, że się kupi coś, kurde, się nie sprawdzi.
Mhm. No nie mów, że on nie wyjedzie na...
No ale no to widzisz, że bo ty rozpędu nie potrafisz wziąć, no to... Ładowarko trzeba popychać, czekaj. Ja pierdzielę, to człowiek gada, co trzeba rozpęd, trzeba...
A gdzie to z takim impetem to...
O, elegancko.
Kładem wjeżdżaj. No i spróbuj dalej jechać.
Czekaj, bo to się sypie, nie wiem na którą stronę teraz.
To dalej nie pojedziesz, nie mam opcji, że on tam... No tak jak gadałem, no to widzowie widzicie, to trzeba starym na taką pryzmę wjeżdżać, no dajcie spokój, to...
Karol, popchnąłbyś?
No popycham, ale tu kurde, żeś usypał do tyłu taką... Mówiłem ci do tyłu nie syp.
Już, gdzie aż tak? O, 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 o.
No co żeś ty zrobił, żeś usypał taką gulę tu?
To przepchnij to trochę.
No przepycham. Ale jaja. I co tu zrobisz teraz? Zobacz co on zrobił.
No nie czekaj, do tyłu dam.
<laughs> Nie, nie dawaj do tyłu, czekaj, ja tu spróbuję.
Nie, musisz przyczepę popchnąć do...
Dobra, idzie, idzie.
Ona się łopa... O, do.
Jest, poszła, dobra, syp, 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 syp. Ja pierdzielę, co tu się widzowie dzieje? Co tu się dzieje? Tu jest tyle usypane, tu trzeba widzowie to poubijać jakoś, kurde.
Ja pierdzielę, ta przyczepa to... Bokiem, bo ona jest... Ojuj. A ile myśmy za pryzmę porozsypywali, ja tu teraz widzę dopiero.
No, znaczy to nie porozsypywali, tylko porozjeżdżaliśmy i tak się...
No. Dobra, trzeba kosić, bo to kurde nagli czas. Ale już chyba tego nie będziemy brać, bo to się nie opłaca tym jeździć.
No nagli czas, kurde. Starem to nie.
Nie, starem to nie.
Trzeba dawaj starem jedziem, smarem i... Na dwa zestawy później przyjedziemy, dawaj tego stara.
Nie, bo to widzisz jak to wygląda, to później tylko...
Jedziem, dawaj, dawaj.
Pierdzielę, ja ledwo paliwa, żebym dolał i zaraz znowu pewnie nie będzie.
<laughs> Grzejem, ładujem, dawaj, grzejem, ładujem. Masz takie powiedzonko?
Znam, znam.
No dawaj, wyprzedzaj mnie tym, kurde.
Nie mogę cię wyprzedzić, bo na razie jeszcze drogi nie złapałem. Złapię asfaltu, to wróci.
No, stary widzowie jedzie ile? 70 na godzinę chyba?
7 dych, no 7 dych. Bardzo ładna prędkość moim zdaniem.
No spoko, kurde. Fajny sprzęcik, nie? Szkoda, że tam z tego zbiornika się leje.
<laughs> No ale co zrobisz, jak nic nie zrobisz?
Co ty robisz? Co ty robisz?
No jak ty się tak wleczesz, jak nie powiem co na tych drogach, to...
Ja pierdzielę. Przez miedzę przeskakuję.
Ja bym sobie też, o Boże, jak ja bym jeszcze całego go w stroboskopach miał i kogutach. Uuu, co by się działo?
No to musisz sobie go wyłożyć, ile to roboty. Chcesz, to ci kable podepnę, tylko nie wiem, czy się nie spali.
Nie, bo to ty jak zaczniesz podpinać, to instalacja cała pójdzie to.
Ja mogę podpiąć, tylko mówię, no nie gwarantuję, że on się nie spali po tym.
Widzowie, jeszcze w ogóle mam u siebie robotę, bo trzeba, kurde, ogarniać wycinki. Ja pierdzielę, no to widzicie, to kierowca. To kierowca jest? W drzewo przypier!
Nie, właśnie nie w drzewo, tylko zahaczyłem delikatnie i zgasł.
To się dziwić od uderzenia takiego?
Ale to ja przytarłem tylko bok. Nie, no on i tak do malowania pójdzie, to nie ma problemu.
Ty, on u ciebie to długo to nie wytrwa.
<laughs> Jak wszystko inne.
No właśnie, jak wszystko inne. Dobrze ten Polonez biedny do mnie trafił, bo kurde nie wiadomo co by było, jakby on u ciebie był.
Ty, zajebiście.
<gasps> Co ty? No nie no, kierowca to naprawdę.
Ale ona sama bokiem poszła i się... To dobrze, że wróciła, no nie?
Ty nie umiesz tym... Ty na mnie gadasz, to co by było, jakbyś ty na tą pryzmę wjeżdżał?
Może lepiej, żebym nie wjeżdżał po prostu.
Może lepiej nie.
<laughs>
Chyba lepiej, żebym ja kurde jeździł.
Jedziesz, stoisz, czekasz, czy co tam robisz?
Dawaj, jedziem.
Ale jak ta przyczepa, bo widzisz, ona się tak jakby, kurde, te koła są łyse i ona jakby się ślizgała delikatnie.
No to się ślizga, bo ja już nie latałem bokiem. Ty, chcesz, to ci mogę zaprezentować, jak się tym bokiem lata.
Nie, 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 nie.
A może zaprezentuję ci tam na tym, co wtedy oraliśmy u mnie. Nie, co my robiliśmy? Sialiśmy, sorry.
Nie, wiesz co, nie, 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 nie.
Ja bym ci zaprezentował, jak to lata.
Nie, tam nie trzeba.
Tak to lata, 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 lata.
Ty, weź Claasem se najlepiej polataj z tą przyczepo. Niebiesko.
Ale on to tak nie bardzo chyba.
No, a czego? A próbowałeś?
Tak mi się wydaje, że... Nie, on nie bardzo. On to...
Weź ten, rozpędź go tak do 50 paru na godzinę i bokiem go postaw.
Tak, i później z Kubą mam się pokłócić, kurde, bo mu rozwaliłem Claasa.
Najlepiej gdzieś blisko jakiegoś jeziorka albo coś, te drifty se porób.
No ale to mu będę Claasa psuł.
Ale co, kto, nikt nie mówi o żadnym psu, czy to mówimy o dobrej zabawie po prostu.
Ty tam stara to nie szkoda, ale Claasa takiego.
Nie, no stara to właśnie bardziej jest szkoda, no nie?
No to widzowie, star to jest kurde... Złam. Znaczy ten co akurat egzemplarz to ty kupiłeś, jak z niego z baku cieknie? Ha.
Bo na pewno ten bak się oparł wtedy na silosie i dlatego coś się uszkodziło i dlatego jakiś przeciek jest.
Nie ma opcji, nie ma, nie. Nie ma opcji. To bak to kurde powinien trzymać, to nie ma na to szans. Nie, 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 Michał, to...
Trzymał, dopóki żeś do niego nie wsiadł.
Nie, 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 on, mówię ci, coś z nim nie teges jest.
Aby tylko zniszczyć, aby tylko wejść, aby zniszczyć, aby popsuć humor, bo wszystko to się bierze z
No. Zdrości?
zazdrości.
Ale omijaki zostawia, ja pierdzielę.
Nie, bo ja lubię sobie czasami cofnąć, żeby, wiesz, skrzynię wyczuć, to nie?
O, fiu, fiu, po kołach, zaraz będzie po oponach.
No bo człowiek nie nauczony takim czymś w ogóle robić. 6 metrów header, kto to widział?
Ty, Michał, bujasz w obłokach dzisiaj.
I no ładnie idzie robota przecież.
Bujasz w obłokach.
Oj, bo to z nerwów człowiek, bo to zobaczył te kurde wypadek ten dzisiejszy i ło.
Aj, bo to kurde, no to... Mówię ci, ja bym chciał zobaczyć, jak ty starym wjeżdżasz na pryzmę.
Nie będę z rozpędu wjeżdżał, bo już raz skombinowaliśmy, żeby go wyciągać. A jeśli coś skrzenie szybę wybije, coś pogniotę, gdzie ja części znajdę do takiego?
A mogę jeszcze ja? A mogę ja jeszcze raz?
Nie, gdzie ja znajdę później części do takiego zabytku?
No jak nie, toż to dużo jest.
On to powinien pod pierzyną sobie leżeć u mnie i tyle. Trzymany, elegancko pod kocem.
Prr, stój! Ty, ja spróbuję tym starym.
Dobra, wsiądź do tego stara, ale nie wjeżdżasz na pryzmę.
Ja wjadę tym starym jeszcze raz na pryzmę. O, teraz będzie normalnie, obiecuję.
Bez wyjeżdżania na pryzmę. Wsiadasz teraz i ja jadę starym, a ty ciągnikiem.
No Michał, no nie bądź taka menda, no chcę widzom pokazać, jak się jeździ.
No, nie. Ja nie jestem żadna menda, ale nie będziesz niszczył moich rzeczy.
Macie, jak on fajnie tu ma w środku, no.
Wiesz ile ja pieniędzy na to wyłożyłem? Twój roczny budżet. Co ty?
O kurde, <laughs> pogniotłem. O kurde, pogniotłem trochę, pogniotłem. Dobra, dawaj, dawaj, jedź.
Dać ci, dać? Dobrze, ale spokojnie, ten film na pewno zobaczy Kuba, Dawid zobaczą, to wiesz.
A to niech patrzą. Co tu się dzieje?
Tu się, czekaj, czekaj, coś tu się...
Czekaj, do tyłu trzeba.
No jedź, musisz tyłem trochę. O, dobra, dobra, ruszaj, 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 ruszaj.
O, dobra, dobra.
O, dobra.
Już mam to wyczute. O, jedź, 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 dobra.
No, zajebiście. Kurde, ty, ale wyczucie, ja
Jedź, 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 już mam wyczute, dobra, o, już.
Ej, dawno, dawno nie widziałem tak oporowego odwozu, żeby ktoś takie wyczucie miał zajebiste.
No to widzisz, no to właśnie dzisiaj widzisz.
<laughs>
Ty, my tego nie zmieścimy, cholera.
Nie, na jeden raz nie.
Tam się nie zmieści w ten silos, oni powinni drugi se zbudować.
<laughs> Kto to... Joey, stój. Kto to widział, żeby... Ojojoj, coś... Jakiś przycisk kliknąłem.
Ja to zaraz na klepicho będę sypał i tyle.
O, dobra, czekaj.
Co ty robisz?
Kurde, ale tu jest...
Rozkłada, składa.
Tu jest za dużo tych przycisków, tego sterowania całego. W tej sieczkarni.
Daj ten spokój, to tak to jest, jak ktoś pierwszy raz wsiądzie do kurde sieczkarni i nie wie, co jest do czego.
Zamiast kupić jakąś taką optymalną sieczkarnię, jakąś taką starszą, fajną, żeby tu przycisków za dużo nie było.
Ludzie. No to mieli fajno. A, zajebiście, nie. Stój!
Co?
Masz kanister?
<laughs> Znowu? No mówiłem, że ucieka. Przecież 20 litrów do cholery wlałem na gospodarstwie.
No Michał.
Gdzie jest to paliwo?
I co tu się stało?
To on spala jak smok, czy co?
I co tu się stało?
Światła wyłącz, bo zaraz w ogóle akumulator nie odpali. No nie wiem, no coś musi cieknąć stąd, no.
No to... Masz jakiś kanister?
No dobra, zapierniczaj po bańkę.
Idę do gościa, widzowie, tutaj może gościu pożyczy kilka litrów.
Ja, to kilka litrów, jakby przyjechaliśmy na chwilę, tutaj 20 poszło.
To się pojedzie i kurde...
Nie dojedziesz na gospodarstwo. Musisz wziąć ze 20 litrów przynajmniej.
Dobra, widzowie, wezmę ze 20 litrów, zaraz przyniosę od gościa. Mam nadzieję, że da!
Ja pierdzielę.
Ja pierdzielę, to co ja się mam? Co ja się kurde mam? Udało się, ale 10 tylko sprzedał, ty!
Ale to kupiłeś normalnie, za gotówę.
No a to co, myślisz, żeby za darmo ktoś dał? Dawaj, jedź.
Dobra.
10 litrów to wystarczy?
<laughs> Ja wiem.
Mam nadzieję. Bo jakoś dojechać trzeba do domu.
Na ten moment powiem ci tak, coś z nim jest nie tak.
Wolniej, wolniej. Ty, ogólnie nie, stary fajny sprzęcik. Nim się dobrze pracuje tu. Zobaczcie, widzowie, jak tu w środku fajnie ma. Ale chciałeś kiedyś busem bokiem?
Zazdrościsz? Ale nie mamy ronda, żeby to przetestować.
<laughs> No weź, dawaj, daj mi tego stara. No kurde, no to ci nie rozwalę, no.
Nie, nie.
Paliwo ogarnąłem, o!
Dobra, za to paliwo
Stój!
Tyle?
No, do gospa chociaż dojadę, dobra?
Ile tam jeszcze masz tej miejscówy?
To.
To już koniec?
No?
Ja, to tu jeszcze jeden trzeba będzie raz przyjeżdżać, te dwa zestawy.
No to starem się przyjedzie, starem.
No jak starem? No nie był, jest...
Da radę, da radę, wykosi.
Wiesz, ile my stracimy dzisiaj pieniędzy na ten? Na samo paliwo, jak ono ucieka?
Dobra, widzowie. Dujem, dujem, starem, dujem. Ale on zasuwa, ty. On w zakrętach, to ci powiem, Michał, to on kurde naprawdę jest szybcy i wściekli.
Ale on się trzyma zajebiście tych zakrętów, on jest jak przyklejony do tego. Można powiedzieć do asfaltu, ale jest jak jedziesz po drodze polnej.
No kurde, zobaczcie, jak on wchodzi w zakręt.
Uważaj na przyczepę, widziałeś to się...
Nie, nie widziałem, ja nie patrzę do tyłu, ja patrzę przed siebie.
No to warto spojrzeć czasami i za siebie.
Ty, ale on ma fajnie i w środku tutaj, kurde, no zajebisty sprzęcik.
Ładny, ładny. Jest to, wiesz, egzemplarz idealny, że tak powiem.
Dobrze, że on się nie popsuł wtedy.
Ale wiesz, chwila nieuwagi, za duża dawka trochę oporu wgrana i mogą się pojawić delikatne problemy tak zwane.
Ty, chwila nieuwagi, można kurde sprzęt rozwalić.
No.
Dobrze, to ja teraz wierzę na to pryzmę, bo gdybyś wierzył, to byś zaraz zepsuł. O kurde, jak to leci, ja pierdzielę, aż się miękko robi człowiekowi. Ma to moc!
Jak to mówię, tak to lata, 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 lata.
Bo ze stara to jest kurde niezła... Nie powiem.
Ata, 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 ata.
Właśnie. Dobra, jadę od za stodoły.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Od za stodoły jadę.
Znowu? To nie mów, że ty ze sprzętu będziesz wyjeżdżał.
No ja No i dobra, i niestety, leć po kanister, znowu zabrakło paliwa.
Ja pierdzielę, mówię ci, to 10 litrów tak szybko, no przecież to nie ma takiego spalania, to do cholery, no co tu się dzieje, no.
No to co, no to co teraz, no?
No co zrobisz?
Ucieka paliwo, ty chcesz tym jeździć cały czas. To znowu dychę dolejesz i znowu dycha pójdzie.
Trzeba chyba na pryzmę wjechać.
No trzeba, no to...
No Michał, no leć po kanister, no ja będę co chwilę latał, kurde.
Nie, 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 zapierdzielaj ty teraz znowu pożyczaj. Ja nie będę od nikogo pożyczał, bo tobie się chce jeździć moim starym. Trzeba zbiornik załatać, no widać, no jak nie, no mokry przecież, widać, że ucieka paliwo, a ten będzie dolewał.
Ja pierdzielę, dobra, idę po ten kanister.
Idź wlej 100 litrów i dojedź chociaż na pryzmę, no. Za 100 litrów, za pół tysiąca złotych.
Dobra, widzowie, zaraz się widzimy, idę po...
Nawet więcej, bo po 6 złotych paliwo, no.
Jakiś kanisterek idę, zaraz się widzimy, może odpali ten złom.
Aj, ja pierdzielę. Tragedia.
Zaraz dam mu po garach za to, nie? Że mnie tak denerwuje. Spróbujemy, czy zapali. No zobaczcie, no trochę się wlało, no. Ile? 10 litrów chyba. Dobra. Łogiń, ty z tamtej strony jedziesz?
Jadę, jadę.
To poczekaj, to ja najpierw wjadę.
Dobra.
Dobra, widzowie. Za to, że ten star mnie tak denerwuje, to trzeba oporowo na pryzmę wjechać. Ja wam pokażę, jak się oporowo wjeżdża na pryzmę. Ja wam pokażę. Zobacz ta. Bierze ta rozpęd. Bierze ta rozpęd. Bierze ta rozpęd. O ja O kur... Mówiłem, czekaj, mówiłem!
<laughs> Ja pierdzielę, myślałem, że zdążę. Coś ty teraz Nie.
Człowieku, no mówiłem ci, stój, no!
Ale ja mówiłem, nie słyszałeś na CB, jak ci krzyczałem, że ja wjeżdżam pierwszy?
Nie słyszałem, nie mówiłeś nic.
Oczywiście, coś ci musi przerywać CB w tym starze też.
Co ty odwaliłeś, chłopie? To teraz już masz po starze.
No brawo, brawo, nie, brawo dla ciebie, no nie, brawo, no. Brawo.
Aha!
Zajebi...
Zobacz, słuchaj.
Klas?
Co ty?
A, Klas też nie odpala, gratulacje. Dobra, powiem ci tak, jak coś, to mnie tu nie było, Kubie, Dawidowi proszę się wytłumaczyć, no nie? Albo z jakiegoś mechanika, speca wzywa od tego.
Zobacz.
Przyczepa znowu, kurde, pokrzywiona praktycznie.
No zobacz, no nie chcę odpalić.
Star prawie na boku leży. Zajebiście, zajebiście.
No nie chcę odpalić, o.
Szybciej, szybciej, szybciej wjeżdżaj na pryzmy.
Słyszycie ten dźwięk?
Weź, bo jeszcze rozrusznik mi zepsujesz.
A ten klas?
Nie odpala też. Nie wiem czego.
Mówiłem, ja wjeżdżam pierwszy!
Ja mówiłem też się darłem na CB, no.
Ja to w dupie mam.
Ja też to w dupie mam. No, nie nasza pryzma, nie nasze ten.
No to kurde, no to niech star stoi i niech wylewa to ropę z baku, niech leci ropa na kukurydzę, później niech to krowy jedzą i zech.
No i dobra, niech... No i dobra, i z ropą będą miały smaczniejszy dodatek do kiszonek tak zwany.
Ja tam się, widzowie, nie będę przejmował.
Ja też, ja mam swoje zajęcia u siebie na gospodarstwie.
Ja tam tak samo, widzowie. W kolejnym odcinku na pewno będziemy zajmować się tutaj karczowaniem tego wszystkiego.
No.
No tu trzeba teren ogarnąć.
I spokój, no nie? Weź jeszcze nie zapomnij, chodź ci Karol, dam jeszcze John Deere'em się przejechać, żebyś zepsuł i Ursusem.
Dobra nara, mówiłem ci, że ja pierwszy wjeżdżam, dobra nara.
No, już ci mówiłem, no.
Widzowie, jak zwykle. Coś się odwaliło, nie? Moja wina, jak ja mówiłem, że pierwszy na pryzmę wjeżdżam, no. Dobra, trzymajcie się, widzimy się w kolejnym odcinku. Nara.